Witam wszystkich. Słuchajcie, chciałbym nagrać taki filmik na temat auta. No te akurat już jest F S O Matiz, ale kiedyś było to auto daewoo Matiz. Dzisiaj obiekt drwin, pośmiewiska i takich tam innych rzeczy. Kiedyś było to auto, które jakby było <clears throat> marzeniem większości ludzi, może nie większości, ale na pewno dużej liczby osób. Było to auto, na widok którego oko się cieszyło, oglądając je w salonie na ulicy, które miało ksywę perełka, łezka. Natomiast dzisiaj mówimy na to szrot, złom, parch, gruz i takie tam. Auto na potrzeby filmu nie zostało nawet umyte, ponieważ częste mycie skraca życie tego auta. Jednym słowem, one rdzewieje. No i to jest główna wada, dlaczego tych aut już nie ma. Może obejrzy to jakaś młodzież, która urodziła się w momencie, kiedy zaczęto produkować ten samochód i dzisiaj jest doros- <clears throat> i dzisiaj już są to dorośli ludzie i nawet nie widzieli nawet takiego auta, bo tych aut już nie ma. Ciężko bardzo je spotkać, więc ja spróbuję w tym filmiku wyłuskać zalety tego samochodu, e, jakie widzę dzisiaj, mając go i jeżdżąc nim, e, bo naprawdę tych zalet jest e, sporo. E, co do wad nie będę się czepiał, ja jestem mało wymagający, więc generalnie pff, taki ze mnie prosty ludź. Więc pierwszą jakby zaletą tego auta, taką myślę, że ważną, jest to, że nie trzeba brać kredytu, żeby je naprawić. Naprawdę części są po prostu tańsze niż do niektórych rowerów. Te auto jest z instalacją gazową, więc przejechanie stu kilometrów wydaje mi się, że jest tańsze niż jazda w dużym mieście na hulajnodze. Koszt przejechania stu kilometrów. Od razu zrobimy sobie e, test spalania. E, dawno nie robiłem. E, mam do przejechania tak mniej więcej trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Może ciut mniej, może ciut więcej. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. E, także jeżeli ktoś jest zainteresowany tym, <clears throat> można by rzec, sarkastycznym filmikiem lub śmiesznym filmikiem, lub filmikiem takim po prostu, jaki wyjdzie, bo nie bardzo wiem, co to z tego będzie eee, i ile osób to obejrzy. Także zapraszam do oglądania, jadę na stację zatankować.
Kolejnym plusem tego samochodu jest to, że jeżdżąc w korkach, e, nikt na nas nie wymusza tego, żebyśmy go wpuszczali. E, nie ładuje nam się przed maskę. E, wręcz jak my chcemy zmienić pas, czyli generalnie w cudzysłowie wymusić na kimś, żeby nas wpuścił, to wszyscy nas wpuszczają. Myślę, że jest to spowodowane tym, że ludzie w samochodach w okolicy pięćdziesiąt tysięcy po prostu nie wiedzą, czy mamy na tyle sprawne hamulce, że jeżeli nam się władują przed maskę, to zdążymy wyhamować. I nie chcą mieć generalnie nic wspólnego z takim samochodem, bo to jaki obciach by był powiedzieć: słuchaj, walnął we mnie w Matiz. Fura zatankowana, zerujemy licznik i ruszamy w drogę. Ach, jak pasek zapiszczał. Przełączony na gaz, jedziemy. Kolejną zaletą jazdy tym samochodem po autostradzie jest to, że nie wywołuje w nas frustracji to, że się wyprzedzają dwie ciężarówki. Ponieważ jakby nasza prędkość końcowa jest podobna do takiej ciężarówki. Jazda z prędkością sto na godzinę po autostradzie wywołuje w nas tyle adrenaliny, co nie pozwala nam usnąć za kierownicą. Plusem także jest fakt, że na autostradzie nie zgubi raczej nas brawura i nadmierna prędkość. Jazda tym autem daje nam możliwość podziwiania widoków oraz innych aut poruszających się po autostradzie. W większości są to marki niemieckie niestety. W trzydziestym dziewiątym Niemcy napadły nas po to, żeby nam zajebać cały dobytek narodowy. Oczywiście w cudzysłowie, bo nie tylko. No i żeby nie były pazerne, pewnie by nam, im się to udało i do dzisiaj byśmy się nazywali jakoś inaczej. A że byli za pazerni, to niestety reszta Europy wykopała ich z powrotem na ich podwórko. I wtedy usiedli przy stole i pomyśleli, co tu kurwa zrobić, żeby wyłudzić resztę tych pieniędzy, która została w tej Europie. I wpadli na taki pomysł, że będą produkować najlepsze samochody.
No i na dzisiejszy czas wygląda to tak, że w zasadzie cała Europa, a Polska generalnie na czele, sama zawozi im swoje pieniądze, kupując od nich te w cudzysłowie szroty, <coughs> które przyjeżdżają do nas i e, mają dziesięciu właścicieli, ale nie emigrują z naszego kraju już do innych krajów, tylko po prostu tu się biodegradują i zostają. I w ten sposób Niemcy wyłudzają od Polski i reszty Europy w zasadzie bardzo dużą ilość pieniędzy, robiąc oczywiście z tych innych krajów złomowisko, więc mają jakby dwa w jednym. Oczywiście auto się cechuje niesamowitą powierzchnią bagażową. Oczywiście jest ona niesamowita, ale tylko do momentu, kiedy nas nie zatrzyma policja. <laughs> Ja pierniczę. A swoją drogą Matiz jako jedyne auto, albo prawie jedyne, Matiz jako jedyne auto doczekało się kawału na swój temat. Jeżeli go nie znacie, to wam szybko przytoczę. Wchodzi facet do baru, podchodzi do barmana, mówi seta, wypija setę, pluje na podłogę i mówi pierdolony Matiz. No i sytuacja się powtarza przez kolejne pięć kolejek, aż w końcu barman nie wytrzymał, mówi: panie, bo mi pan zapluje cały lokal. Mówi, powiedz pan o, to, o co chodzi z tym Matizem. Facet bierze setę kolejną, stawia przed sobą i opowiada. Jechałem ciężarówką z naczepą i się zakopałem. I próbowali mnie wyciągnąć i traktorem, i koparką, i innymi samochodami, i nic. Podjeżdża koleś w Matizie i mówi tak do mnie: wyciągnąć pana? No to ja do niego mówię: chłopie, jak mnie wyciągniesz, to ci laskę zrobię. Tfu, pierdolony Matiz. Zobaczcie, co spotkałem na drodze. Na czarnych blachach Polonez Truck pięcioosobowy. Mm. Jesteśmy na obrzeżach dużego miasta. Niestety tutaj już takiego auta nie spotkamy. Aczkolwiek mam przejechane trzysta pięćdziesiąt kilometrów i spotkałem dwie sztuki na całe trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Eee, szczerze mówiąc, spotkałem więcej Batmanów niż Matizów. Eee, Batman to jest taki rowerzysta ubrany na czarno, bez żadnego odblasku, kompletnie niewidoczny, jakby ktoś nie wiedział.
I on wsiada na rower i patrzy się w niebo i mówi: Boże, albo do ciebie, albo do domu. I jedzie, nie? I jak przejedzie ten odcinek, który ma przejechać i stoi pod tym swoim domem, znowu patrzy w niebo i mówi: jesteś niesprawiedliwy, nie chciałem już do żony. Także tak to wygląda sprawa z Batmanami. Zajedziemy na stację, zatankujemy się, zobaczymy jak kończymy nasze wojaże. Zaraz zajedziemy na stację, zobaczymy, ile nasza pszczółka nam spaliła. I generalnie pewnie to jest najtańszy samochód świata. trzysta sześćdziesiąt mamy na szafie, bez dwóch, idziemy tankować. Fura zatankowana. Sprawdźmy, jak to wyszło. pięćdziesiąt jeden złotych podzielić na trzysta sześćdziesiąt kilometrów razy sto kilometrów. To wyszło nam czternaście złotych sto kilometrów. I to jest też zaleta tego auta niestety, albo stety. No ale tych aut już nie ma w zasadzie, więc cóż nam po takich zaletach. Ale generalnie chodziło mi o to, żeby takie przesłanie zrobić. Szanujmy się na drogach, bez względu na to, czym kto jedzie, bez względu na to, kogo na co stać.
I bez względu na to, jaki jest wybór danego kierowcy, to, że ktoś jedzie takim parchem, że tak powiem w cudzysłowie, to wcale nie, nie daje innym kierowcom większych praw na drodze. Także takie jest moje przesłanie. Dzięki za oglądanie ci, co wytrwali do tego przesłania. Trzymajcie się, cześć.